Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko. Dzisiaj z megaliniami z Ekstra siedem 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 i z platynowym siedem. E, powiem Wam, że te megalinie ciężko jest dostać. Mm, nie wiem, one się tak rozchodzą, może fajna zdrapka i dlatego. E, megalinię mam z numerem pierwszym. No, zobaczymy, co tutaj będzie. E, Ekstra siedem siedem z numerem ósmym, tak mi jakoś wyszło, i platynowe siedem też z numerem ósmym. Zobaczymy, co my tutaj wydrapiemy, kochani. Trzymajcie mocno kciuki. Uff, ostatnio w siedem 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 wpadły mi siódemki. Zobaczymy, czy i tym razem. Dobra, zaczniemy sobie od platynowych siódemek. Oby tutaj coś fajnego wpadło. Każdy by chciał. No, ale wiecie, jak to jest. Dobra, dziabiemy z numerem ósmym, platynowe siedem i do drapania mamy szpilki, mamy auto, jest też kłódka, wkład czterdzieści złotych dzisiaj. Dzisiaj mamy jeszcze tutaj jakieś narty, jest prezent, mamy pierścień, wiśnie, a szukamy y, siódemki albo platynki. Mamy perfumy. No, dali tulipanka. Podkowa na szczęście. Tutaj mamy klucz, zegarek, kufer, muszka, biedroneczka, korona. Jest gwiazda, ale gwiazda to w zodiaku. Dobrze, mamy rubin, kwiatka i ostatni symbol, no niestety trofeum. Także tutaj pusto. No to platynowe siedem, tą główną, tą wygraną, którą trafiłam, czterysta siedemdziesiąt złotych, no to już tak powiem Wam, zabiera mi teraz. No to teraz siódemeczki. Czy będą siódemki w ósemce? To się okaże. Dobra, co my tutaj szukamy? Mamy monety, arbuz, jabłko, a szukamy siódemek, wiadomo. Tu mamy wiśnie, podkowa i złoto, arbuz, winogronko i korona.
Korona, serce, złoto. Mamy pomarańcze, serce i sejf. Siódemek nie widać. Mamy dzwonek, cytryna, wiśnie. Tutaj mamy dzwon, konieczynka i pierścień. Dobra, dalej. Tu mamy jabłuszko, winogronko i sejf. Tu mamy garniec, bank i banknot. Ja poproszę o siódemkę, a dali monety, bank i banany. Ok, teraz podkowa, pierścionek i gwiazda. Co mamy tutaj? Pomarańcza, diament i banknot. Nie dali siódemki. Tu mamy ananas, gwiazda i truskawka. No i ostatnia, kochani, truskawka, ananas i garnek. Także sytuacja się nam nie powtórzyła. Druga się nie dała wygrać. <laughs> Szkoda. Dobra, no to teraz mega linie, kochani. Oby tutaj coś fajnego wpadło. Numerem jeden. Zobaczymy. Bierzemy się, bo to drapka jest taka pracochłonna. Szukamy diamentów. Mamy jeden. Dalej mamy diament. Fajnie by było, żeby tu coś wpadło, wiecie, bo będziemy na zero. Mniejsze nominały zawiodły. Tu mamy diament. Tu mamy diament. I na dole jest diament. Myślę, że nie zgubiłam nigdzie. Kuki rządzi na balkonie dzisiaj z ptakami. Dobra. Teraz mamy kłódkę. Szukamy kłódki. No, ale kłódki nie ma. No szkoda. Dobrze, następny symbol to szminka. Czy będzie szminka? No, szminki też nie widzę. Nie ma. Albo się znajdzie, ale nie ma. Dobrze, no to teraz, kochani, rower. Rowerek jest. Tu mamy rower. Tu mamy rower. Mamy rowerek kolejny.
Tak, rowerków trochę dali, no bo to już pora na rowerki. Myślę, że nie zgubiłam żadnego. Dalej klapki, kochani, klapeczki, klapeczki. Ale klapków też nie ma. Niedobrze. Niedobrze. Teraz prezent. Czy będzie prezent? Czy ta zdrapka zrobi mi prezent? Tu mamy jeden. Aparaty. Tyle. Ale ten japę tam drze. Dobra, teraz mamy ananaska. Tu mamy też ananasek. Brakuje nam zegara. Mamy ananas. I tu jest też. Dobra. Co teraz? Flaming. Flaming jest na dzień dobry. Mamy drugiego. Mamy tutaj. I mamy na dole. Dobra. Powiem Wam, że postanowiłam, że już nie będę sobie drapać poza kanałem. Tylko wszystko, co kupię, o ile kupię, to będziemy drapać na kanale. No bo no nie ukrywam, te zdrapy to po prostu są tragedia. Ja lubiłam sobie czasami kupić do domu parę sztuk i do kawy. No ale jak będę drapać poza kanałem, no to nie będzie odcinków, tak? Dobrze, tu mamy. Tu mamy też łódź, bo teraz łodzi szukamy. Tu mamy łódź. Jest kolejna. I mamy łódź. A tu jest jeszcze na dole. Tak, na dole mamy łódź jeszcze. Myślę, że wszystko widzicie. Tu zgubiłam jedną po drodze. Dlatego tak jadę, żeby sprawdzić przy okazji. No i mamy tu na samej górze, widzicie? Brakuje nam autka. Kolejny symbol to żółw. Mamy żółwia. Tu jest też. Tu nam do szczęścia brakuje serduszka. Tu mamy żółwia.
Jest tutaj też i na dole, a tu był flaming jeszcze. No, zapomniałam o flamingu. No dobra, czy to wszystko, czy to wszystkie, czy to wszystkie żółwie? O Jezus, dobra, teraz lody. Mamy lody. Tu są lody. Zobaczcie, jak kuszą normalnie. Ale czy coś wpadnie i to tyle z lodów. Dobrze, kolejny symbol to aparat. Aparat to widziałam. Tutaj mamy dwa. Foto. Foto zrobimy później tej drapeczki, jak wygra. Ok, no to teraz popcorn. Czy mamy popcorn? Tu jest jeden. Tu mamy. Tu jest. I to tyle. Dobrze, kolejny symbol to tęcza. Tęczę mamy. Brakuje motylka. Tu mamy tęczę. No są te symbole, ale jeszcze się linia nam nie utworzyła żadna. Teraz wiśnie, ale czy ja wiśnie widziałam gdzieś? Nie mam, kochani, nie ma wiśni. Nie, to nie jest sezon na wiśnie. Dobrze, no to teraz korona. Uuu, korony to chyba też nie widziałam. Nie. Korony nie ma, kochani. Niedobrze, jak dają symbole, których nie ma. Piórko. Piórko mamy. No i tylko jedno. Teraz podkowa. Podkowa, na szczęście podkowa, czy będzie? Tutaj nie ma, tutaj nie ma, tu jest jedna. No, jedna tylko. Dobrze, kolejny symbol to kokos. Ojciu, ale kokosa też chyba nie widziałam. Tutaj nie ma, tu nie ma. No, nie dali kokosa. Dalej mamy klucz. Klucza też nie ma, kochani, to od razu mówię. Słoneczko, bardzo dużo symboli nie ma. Słońce. Tylko jedno. Kolejny symbol moneta.
Moneta. Mamy jedną. Fajna jest ta zdrapka, no ale nie ukrywajmy, jest droga. No i to widzicie, jak to cztery sztuki na całą paczkę, jak wchodzi, to już po prostu. Tu mamy dzwonek. Tu jest dzwonek. I weź teraz, wybierz trafną. Motylek. Motylek jest. Tu mamy motylka. Tu jest motylek. Tu mamy, no tych motylków troszkę jest. Dobra, mamy motylki. No i ostatnie symbole już, kochani, sakwa. Myślę, że dacie radę obejrzeć. Niestety, niestety, jak czuję, to smutny odcinek. Tu była moneta. No ale i takie muszą być. Gwiazda. Mamy gwiazdę. Tu jest też. No tym razem jedyneczka nie chce się popisać. Tu mamy gwiazdę. Fanfarów nie będzie. Ostatni symbol. Bu, no to yy, arbuza nie ma. To już widziałam, że nie ma arbuza. No zobaczymy bonus. Jeszcze mi się nie udało w bonusie trafić tego S. No i niestety mamy świnkę. Mamy świnkę, kochani. No i tak bywa niestety. Odcinek smutny, bo na czterdzieści złotych, kochani, mamy zero. No ale co, żeby nie było, że Niula same odcinki wrzuca wygrane, tak jak ktoś już mi tam zarzucił, że tylko wygrane wrzucam, a nie przegranych nie mam. No to już jest następny w kolejce przegrany. Także życzę Wam, kochani, miłego dnia, spokojnego dnia, owocnych drapek, pełnych drapek i do usłyszenia do następnego odcinka. Buziaczki, pa!